Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza. Lecimy sobie z kolejnym odcinkiem eventowym, dokładnie tak, o poziomie 8. Musiałam się dobrze zastanowić, co ja chcę w ogóle powiedzieć. Odbieramy sobie nasze nagrody i lecimy, załączamy naszych pomocników, to znaczy dodatki, a pomocnicy są wyłączeni, także będzie ciekawie dzisiaj. Let's start! Uff, prawie skończyły nam się kwiaty. Wkrótce zmieścimy wszystkie kompozycje kwiatowe w samochodzie dostawczym. Hurra! Nie jedliśmy przez cały ten czas. Jak udało nam się oprzeć twojej pizzy przez tak długi czas? Nie mam pojęcia. Poproszę jedną pizzę pół na pół pepperoni, kiełbasa pikantna, jalapeno na całej. Dobrze. Zaczynamy. Widzę. Powoli, spokojnie. Sos. Serek. Jalapeno było na całej, a tam miało być pół kiełbasa, pół pepperoni. Pół pepperoni. Ojej. Zaczyna się układaniem. No trudno, damy radę, jakoś damy radę, jakoś musimy dać radę. Łapka tu i lecimy z tym. Przygotujemy sobie ciasto i lecimy do... O nie, krojenie samemu, nie. To będzie ciężkie. Proszę. Gdyby Kevin nie był moją bratnią duszą, ta pizza by nie była. Jest pyszna. Czas obsypać wszystkich mocą kwiatów i pizzy. Okej. Okej, okej. Byłam dzisiaj? Chyba byłam dzisiaj trochę zdenerwowana, chociaż nie kwestionuję, może jest ona, nieważne. Ale kwiaty i pizza zawsze poprawią mi dzień. Kiedy świeci słońce, czas na pizzę. Podwójne zamówienie jasnego ananasa z wieprzowiną. Okej, czyli sos ser na pewno musi być. Lecimy. Sos. Ser. Nie, sos dwa razy, ser. O, tak będzie szybciej chyba. Tak w kółko. Czekajcie, jeszcze sobie tylko zerknę szybko. Poniżej 6. 30. Okej. Nie pytaj co. Czy jest okej. Pepperoni, kiełbasa, bekon. Aha, dobrze. Pepperoni. Lecimy w takim razie szybciutko, żeby jakoś to nam się udało. Kiełbasa. Oj, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko skończyć poniżej 6,30. Nawet w sumie bym nie obstawiała, że bekon miał być tak, że uda nam się poniżej 6,30. Tylko liczę na to, że wszystko będzie dobrze. Szyneczka. Po szyneczce mamy jeszcze ananas, okej. Okej, okej, damy radę, damy radę, damy radę. Nie patrzcie na to, jak ja klikam, bo nigdy, ciągle nie dość, że zapominam, to jeszcze nie umiem sobie przełączyć tego, wiecie, żeby mieć ananas i do pieca, tak? Chyba tak. Nie umiem sobie przełączyć tego, nie, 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 dalej, żeby wrócić, nie, czemu mi się to przesuwa? Raz, dwa, widzicie? Przesuwa mi się to ekran i nie mogę normalnie sobie pokroić. Nie rozumiem tego.
No, do wydania, proszę cię bardzo. Nie mogło być lepiej, dziękuję ci. Bardzo się cieszę, że ci się spodobało. I lecimy dalej. Co ty tu robisz, siostrzyczko? Jasmin, myślałam, że masz dzisiaj jakieś plany. Powiedziałaś, że jesteś zbyt zajęta, by pomóc mi rozdawać kwiaty. To niezręczne. Ja jestem na randce, okej? O, co? Z kim? Dobra. Z nikim. Powiem ci później, dobrze? Przyszłam tylko po pizzę. W porządku. Poproszę pizzę pół na pół. Wegańska z jednej strony i klasyczne mięso z drugiej. Okej, to będzie ciężkie. Lecimy tak. Sos, sam sos. Aha, dobra. Sam sos. Dobra, już widzę, co trzeba zrobić. Na jednej połowie jest ser. I na tej połowie z serem jest pepperoni i kiełbasa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze do tego kiełbaska. A na drugiej połowie mamy grzybki, oliwki. Lecimy po kolei w takim razie. Grzybki, oliwki. Później jest bakłażan, cebula, ananas. Dobra. Bakłażan, cebulka, ananas. Po ananasie jest jalapeno, papryka, karczoch. Jalapeno, papryka i karczoch. Dobra, lecimy z tym do pieca. Chyba tylko raz do pieca, tak mi się wydaje. Tak, raz. Wydajemy. Jestem niezmiernie zadowolona z mojego zamówienia. Dzięki, piekarzu. Ja również dziękuję za złożenie zamówienia. Lepiej zadzwoń do mnie później, Jasmin. Chcę usłyszeć wszystko o twojej randce. <laughs> Jakie słodziaki. Nie mam czasu na kwiaty. Trenuję dziś drużynę koszykówki mojego syna. Będziemy potrzebować pizzy po treningu. Okej. Tracisz 100 pizz. 100% pizz, których nie zamówisz, więc zamawiam 3 pizze z pesto. Zrób każdą 50%, 50%. Dobra. 3 pizze z pesto, jasna sprawa. Aha, nie mogę trzech na raz. Dobra, lecimy. Szybko pesto. Raz, dwa, trzy. Lecimy z serem. Pół szynka, pół cebula, z tego co widziałam. Tak. Pół szynka, pół cebula. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Odbieramy minkę. Dajemy cebulę. Cebula do pieczenia. Znowu cebula tu. I jeszcze raz pesto. Serek. Szyneczka. I cebula. Dobra, bierzemy tak. To do krojenia. Oh my goodness. Jak ja nie lubię ręcznie kroić. Kroić? Kroić. Co to się stanęło, że ja muszę kroić na własne rączki? A, zachciało mi się wyzwań. Proszę cię bardzo. Z tą pizzą jestem już pełny. Nie wątpię. Nie wątpię, nie wątpię. Miałam nadzieję, że cię spotkam.
Cicero? Czy byłabyś zainteresowana rozmową z moją klasą o swojej pracy? Pracy? Tak, mogę rozmawiać o archeologii przez cały dzień. Możemy nawet pójść do parku i pokopać w piaskownicy. Brzmi świetnie. O, lekcja na świeżym powietrzu. Podoba mi się to. Poczęstuję cię pizzą w ramach podziękowania. To miłe. Nie wiem jak ty, ale ja mam ochotę na pizzę na ciemnym cieście z mięsem i warzywami. Okej. Nie było nic takiego na ciemnym cieście z warzywami. Okej, dobra, już wiem, o co chodzi. Ciemne ciasto w sensie 2 razy do pieca. Dobra. Już strzaiłam. Teraz tak, pepperoni, kiełbasa, bekon, szynka, czyli klasyczne mięso na razie. Nie klasyczne, tylko mięsny ten, nie? Kąsek czy jakoś tak. Lecimy na razie w ten sposób. Bekon, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. No i jeszcze, of course, szyneczka musi być. Po szyneczce mamy cebulę i karczoch, ok? To jest cebula, raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy i karczoch jeszcze leci, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tam mieliśmy tą łapkę, aha, 2 razy do pieca, bym zapomniała. Lecimy raz, dwa i trzy. Do wydania. Powinno być pyszne. Tak mi się wydaje, proszę bardzo. Nigdy nie ceniłam jedzenia tak bardzo. Flora wysłała mi wiadomość, że Jasmin jest tu na randce. Dlaczego mi nie powiedziała? Jestem jej ojcem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, jak się z tym czuję. Potrzebuję pizzy, żeby to przemyśleć. Okej. Dzisiaj może być capricciosa. Okej. Jak dobrze, że mam poradnik, bo nigdy w życiu na moje uszy nie słyszałam o takiej pizzy. Szynka, grzyb, oliwki. Szynka, grzybki, oliweczki. Po oliwkach jest karczoch. O, minka jest zaraz koło nas, super. Po tym jest karczoch, no i lecimy z tym do pieca w takim wypadku. Halo? O nie, o nie, o nie, o nie, ale mi się ścięła gierka, mam nadzieję, że nic więcej poza gierką się nie zetnie. Mam na myśli, że nagrywanie mi się nie wyłączy, bo będę bardzo, bardzo smutna. Sprawiłeś, że mój żołądek tańczy? Czy ja dobrze widzę? To była świetna zabawa. Prawie każdy w mieście ma teraz kwiaty. To miłe. Możemy rozpocząć załadunek ciężarówki, aby dostarczyć kompozycje kwiatowe na miejsce. Świetnie. Nie bylibyśmy w stanie rozdać wszystkich kwiatów bez ciebie, piekarzu. Jesteś najlepszy. Dzięki. Hej, czy Kevin i Flora skończyli już z kwiatami na galę? Jasne. Tak? Ich kompozycje kwiatowe są zawsze wspaniałe. Wiem, że podczas gali dadzą z siebie wszystko. Zdecydowanie. Parker wysłał mi wiadomość o przygotowaniu niespodzianki na galę. Możesz sprawdzić, co z nim? Co z nim? Jasne. Dzięki, piekarzu. Pomogę Kevinowi i Florze przygotowywać kwiaty na miejscu. Miłej zabawy z Parkerem. Dzięki. Przyda się chyba. I mamy 3 gwiazdki. Pięknie.
Tak, to ja mogę grać, drodzy Państwo. No i co? Mamy tutaj wszystko pięknie ukończone. Odbierzmy sobie jeszcze to. Ja się zastanawiam, czy ja nie chcę więcej dzisiaj ograć, bo chcę zdążyć mimo wszystko z tym wyzwaniem. Nie, pożyjemy, zobaczymy. Na dzisiaj to było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!